Jesteśmy w garderobie damskiej Teatru Kwadrat w Warszawie przy ulicy Marszałkowskiej. Garderoba jest dosyć nietypowa, jedyna chyba w swoim rodzaju. Nie wiem, czy nie jedyna na świecie. Bywaliśmy z teatrem w garderobach w Londynie, w Nowym Jorku, w Chicago. Takich wnętrz nie było. Więc jesteśmy z tego rzeczywiście, czy ja osobiście jestem z tego bardzo, bardzo, bardzo dumny. Zależało nam przede wszystkim na tym, żeby ta garderoba miała swój czar. Jako że to jest to garderoba gwiazd, garderoba naszych aktorek, takich jak Ewa Ziętek, Ewa Wencel, Lucyna Malec, Marta Żmuda-Trzebiatowska, Kasia Glinka i tak dalej. Można by mnożyć te nazwiska. Zależało mi bardzo, żeby te aktorki, przychodząc do teatru, dobrze się tu czuły. Szukałem pomysłu na to, jak to wnętrze ocieplić, jak mu nadać pewien taki głęboki, fajny klimat. Udało się moim zdaniem w tym wnętrzu połączyć nowoczesność w znaczeniu czystości tego miejsca, świeżości i pewnego rodzaju nowości z klimatem, który dają stare materiały. To jest cenne jak złoto. Te deski, na których ja teraz trzymam sobie rękę, one są nierówne. Te meble rzeczywiście, jak się kładzie na tym rękę, to się czuje, że ktoś tego kiedyś używał. I to przez wiele, wiele, wiele dziesiątków lat. I to jest niesamowite uczucie, naprawdę. Nawet te cegły, które tutaj są, to nie jest żadna atrapa. To jest prawdziwa cegła ze starego młyna, który miał też ze 100 lat i został niedawno rozebrany. To nie jest pełna cegła, to jest tylko lico tej cegły wycięte, ale to jest prawdziwa, stara ceramika. W związku z czym to wnętrze rzeczywiście daje takie uczucie jakiejś głębi emocjonalnej. Bardzo to cenimy. Nawet okucia są zrobione z jakichś starych prętów. Wszystko jest tutaj prawdziwie stare. Po prostu trzeba było znaleźć taką firmę. Jest kilka takich firm na rynku. Ja chyba byłem w jakiejś restauracji? Gdzieś w jakimś takim miejscu, gdzie była regalia, była wypalona taką wypalarką. Gdzieś był taki logotyp. Pewnie gdzieś jakbyśmy poszukali, to na wszystkich tych meblach, tych stołach pewnie gdzieś ten logotyp jest. I po prostu potem już w internecie poszukałem. Pojechałem sobie do Jezioran. Nomen omen, to też już czułem, że to jest chyba dobry kierunek. No bo jeżeli na przykład aktor Teatru Kwadrat od 25 lat grający w Kwadracie Grzegorz Wons gra jednocześnie od 40 lat w słuchowisku radiowym w Jezioranach, no to jak zobaczyłem, że jadę do Jezioran, no to mówię, to na pewno będzie dobry kierunek. No i rzeczywiście te meble udało się zamówić, te Tutaj mogę się pochwalić, że jeżeli chodzi o te żaróweczki, to zrobiłem je sam. Znaczy żaróweczek nie robiłem sam, ale osadziłem je wszystkie tam, całą instalację z tyłu za tymi lustrami. To wszystko zrobiłem osobiście dziewczynom, żeby się czuły, że ich dyrektor o nie dba. I kiedy już tak zauważyłem, jak fantastycznie działa, jak fantastyczny odbiór wśród naszych pracowników mają te meble, to pomyślałem, żeby pójść dalej. Już osobiście z desek, samych desek zrobiłem ściany do takiego naszego pomieszczenia, nazwijmy to szatnią, które też bardzo mi zależało na tym, żeby nie było po prostu jakimś tam magazynkiem, tylko żeby było czymś więcej, czymś z duszą. A potem, kiedy otwieraliśmy bistro przy Teatrze Kwadrat, no to też poprosiłem Regalię o dostarczenie ewidentnie jednorazowo tworzonych stołów. Oni to nazywają jednorożce. Nie ma takiego stołu. Nikt. Zawsze każdy stół jest inny, każdy stół jest wyjątkowy i każdy stół ma swoją własną duszę i tych stołów w naszym VIP roomie przy Bistro Kwadrat mamy kilka, z których też jesteśmy bardzo, bardzo dumni. Przy nich też odbywają się próby czytane, więc one cały czas uczestniczą w pracy Kwadratu.